Cześć, mam na imię Gabrysia.
Cześć, mam na imię Gosia.
I jesteśmy uczennicami trzydziestego ósmego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Kostki Potockiego w Warszawie.
Jesteśmy tutaj, żeby przedstawić nam to, przedstawić wam trochę nasze liceum i opowiedzieć i może przekonać, żebyście do nas dołączyli.
To, co tworzy miejsce niesamowitym, to ludzie.
Atmosfera w naszym liceum jest fenomenalna.
I ludzie są niesamowici. To właśnie z nimi tworzą się najlepsze wspomnienia.
E, lokalizacja naszego liceum jest cudowna. Jakby jesteśmy w Wilanowie. Wilanów jest bardzo młodą dzielnicą i według mnie e, park obok naszego liceum robi niesamowity urok.
Poza tym mamy bardzo wspierającą kadrę i nauczyciele są naprawdę cudownymi ludźmi. Dzięki nimi tak naprawdę możemy, dzięki nim możemy się rozwijać w dobry sposób i sprawiają, że możemy tak naprawdę osiągać swoje cele.
I dzięki nim też możemy stworzyć taką przyjazną atmosferę w całym liceum i poza nim, bo dużo się od nich nauczymy.
Życzymy Wam powodzenia na egzaminach i do zobaczenia we wrześniu.
Do zobaczenia.